Co byś zrobił, gdybyś umarł i nie chciał wracać? Mężczyzna przeżył zatrzymanie akcji serca i opowiada, co zobaczył po drugiej stronie. Nie było ognia, nie było sądu. Było coś, czego nie da się opisać ludzkimi słowami, ale musiał wrócić. Dlaczego? Co mu pokazano? I jak to zmieniło całe jego życie? Zanim wyłączysz, zadaj sobie jedno pytanie. Czy jesteś gotów usłyszeć, co naprawdę czeka nas po śmierci? Bo tej historii nie da się odzobaczyć. Kiedy opuściłem szpital, wpadłem w coś, co lekarze nazwaliby depresją, ale dla mnie to było coś innego. To nie była choroba, to było rozdarcie. Po prostu nie chciałem wracać. Nie potrafiłem zrozumieć, dlaczego musiałem opuścić tamto miejsce, a jeszcze trudniej było mi wytłumaczyć to innym. Dla mnie to wszystko miało sens, opuściłem to ciało. Zostawiłem je, jak zostawia się stary płaszcz na krześle i wróciłem do domu. Naprawdę. To czuło się jak powrót do miejsca, którego nigdy nie powinienem był opuszczać. A teraz miałem znowu żyć tutaj na nowo? To było trudne. Nie jestem w stanie opisać wszystkiego, co tam było. Wiele z tych doświadczeń nie mieści się w słowach, zwłaszcza uczucie miłości. To nie była taka miłość, jaką znamy tutaj między ludźmi. Nie, to było coś znacznie większego. Wszystko tam było zbudowane z miłości. Każdy fragment istnienia przesiąknięty był jej czystością. Kiedy wróciłem, wiedziałem już, że nie jestem taki sam. Mój sposób myślenia zmienił się. Patrzyłem na świat inaczej. Wiedziałem też, że wróciłem z powodem. Moim zadaniem jest opowiedzenie tej historii. Nazywam się Marek Jasiński i pochodzę z małego miasteczka pod Olsztynem. Mój ojciec miał własną ciężarówkę, taką z naczepą, jak to się mówi, i przez większość życia przewoził kruszywo. Od dzieciaka mu pomagałem. W wieku 9 lat potrafiłem już zmienić oponę. Pamiętam, że miałem może 13 lat, kiedy po raz pierwszy sam prowadziłem jego ciężarówkę na zamkniętym placu. A zanim skończyłem 17, jeździłem już na krótkich trasach po okolicy. Z bratem byliśmy raczej chłopcami, którzy musieli dorosnąć, zanim jeszcze zdążyli być dziećmi. Nigdy nie byłem typem, który chodził na imprezy, ani nie spędzałem wieczorów ze znajomymi, bo po prostu nie miałem na to czasu. Nasze życie kręciło się wokół pracy. Po szkole poszedłem do wojska. Miałem wtedy 19 lat. Zostałem wysłany do Niemiec, a później do bazy w Norwegii. Spędziłem tam kilka intensywnych lat. Po 6 latach służby wróciłem do kraju z honorowym zwolnieniem i znów zacząłem pracować z ojcem. To właśnie wtedy odkryłem swoją prawdziwą pasję. Ciężki sprzęt. Od momentu, kiedy po raz pierwszy usiadłem za sterami koparki, wiedziałem, że to jest to. Uwielbiałem siłę, jaką dawały mi maszyny. Wydobywanie ziemi, wyrównywanie terenu, przesuwanie całych wzgórz to było coś niesamowitego.
Praca stała się moim światem. Często pracowaliśmy 3 tygodnie bez przerwy, 7 dni w tygodniu, po 12 godzin dziennie. I tak mijały lata. To wszystko doprowadziło mnie do pewnego dnia, którego nigdy nie zapomnę. To był chłodny poranek, początek października. Pracowałem wtedy przy budowie farmy wiatrowej w zachodniej Polsce, niedaleko Świebodzina. Gigantyczne turbiny, łopaty większe niż samoloty, imponujące przedsięwzięcie. Tamtego dnia, jak zwykle, wstałem o 5:00, zjadłem coś na szybko i wsiadłem do buldożera. Była sobota, a my mieliśmy kończyć wcześniej. Plan był prosty: wypchnąć kilka hałd ziemi i wrócić do bazy przed zachodem słońca. Około południa zrobiłem sobie krótką przerwę. Zawsze miałem przy sobie kromki chleba z pasztetem albo dżemem. Coś prostego, co można zjeść w kabinie. Wróciłem do pracy o 12:10. I wtedy poczułem nacisk. Tak dziwny nacisk w karku. To nie był ból, bardziej jakby coś mnie ściskało od środka. Zignorowałem to, myśląc, że to zwykłe zmęczenie. Ale uczucie nie mijało. W końcu zatrzymałem maszynę i zszedłem na dół. Z każdym krokiem ból przenosił się coraz bardziej do klatki piersiowej. Podszedłem do kierowcy cysterny z wodą, który akurat tankował, i poprosiłem, żeby zawiózł mnie do kontenera medycznego. Ledwie zdążyliśmy tam dojechać, a ja już byłem zlany potem i czułem, że tracę siły. Wszedłem do środka i powiedziałem, potrzebuję jakiegoś leku na zgagę. Pamiętałem bowiem, że rok wcześniej miałem podobne objawy. Ucisk, piekący ból. Wtedy lekarz stwierdził refluks i przepisał mi środki zobojętniające kwas. Tym razem jednak było inaczej, głębiej, groźniej. Kiedy pielęgniarka podała mi tabletkę i aspirynę, usiadłem, a moje lewe ramię zaczęło boleć tak mocno, jakby ktoś łamał mi kość od środka. Wtedy już wiedziałem, to nie żadne zgagi. Coś poważnego się działo. Pamiętam tylko, że powiedziałem, robi mi się ciemno i osunąłem się z krzesła. To było jak w zwolnionym tempie. Leżałem, patrząc na twarz inspektora BHP siedzącego naprzeciwko i pomyślałem tylko, mam nadzieję, że mnie złapie. Potem cisza, czerń, gwiazdy. Nie wiem, jak to opisać. Zamiast spaść, uniosłem się. Byłem w przestrzeni, która nie przypominała niczego znanego. Olbrzymia jaskinia, ale bez podłogi. Ściany opadały w dół, ale tam, gdzie powinna być ziemia, była ciemność, kosmiczna otchłań. Spojrzałem w prawo. Ścieżka z kamiennych płyt prowadziła w głąb. W lewo. Podobnie, tyle że kończyła się drzwiami w ścianie, ciężkimi, jak z zamku. I wtedy zauważyłem postać. Stała w tych drzwiach, przezroczysta jak dym, i patrzyła na mnie. Nie bałem się. Przeciwnie, czułem ciekawość. Pomyślałem, chcę zobaczyć, kto to. I w tym momencie ruszyłem. Nie chodziłem, leciałem, pędziłem jak pocisk. Ściany migały mi obok, wszystko rozmyte. Gdy dotarłem do drzwi, spojrzałem w dół. Ta postać sunęła powoli wzdłuż ścieżki.
Nie zwróciła na mnie uwagi. Wtedy światło zalało wszystko. Zatrzymaj się na chwilę. Jeśli to, co słyszysz, poruszyło cię w jakikolwiek sposób, zostaw subskrypcję. Ta historia dopiero się rozkręca. A może miałeś kiedyś sen, który wydawał się bardziej prawdziwy niż rzeczywistość? Opowiedz mi o nim w komentarzu. Nie musi być długi. Po prostu podziel się, bo może właśnie twoje słowa trafią do kogoś, kto ich teraz bardzo potrzebuje. Wszystko stało się ciemne, absolutnie czarne. Tak czarne, że nie widziałem nawet własnych myśli, jeśli to ma w ogóle sens. Ale po chwili, zupełnie jakby ktoś zapalił latarkę w pustce, pojawił się promień światła. Nieduży, bardziej jak snop, który czegoś szuka. I ten snop światła padł bezpośrednio na mnie. Był tak intensywny, że mimowolnie wykonałem gest ręką, jakby chcąc go osłonić, choć nie miałem przecież ciała, a mimo to moje ja zareagowało tak, jakby je miało. I wtedy zostałem wciągnięty. Wewnątrz światła wszystko było inne. Nie bolało, nie raziło. Było miękkie, otulające. Spojrzałem wokół, wszędzie mgła, ale lekka, niemal przezroczysta, a za nią zaczęło wyłaniać się niebo. Takie niebo, jakiego nigdy wcześniej nie widziałem. Niebieskie, ale nieziemskie. Głębsze, bardziej nasycone, jakby zawierało w sobie życie. I właśnie wtedy poczułem coś, co zmieniło mnie na zawsze. To było uczucie, jakby coś większego, większego niż wszystko, co można sobie wyobrazić, objęło mnie całego. Jakby Bóg, energia wszechświata, miłość w czystej postaci złapała mnie i po prostu trzymała. To nie było uczucie, że ktoś mnie kocha. To było bycie samą miłością. Nie miałem ciała, ale czułem to przez każdą cząstkę mojej istoty. I płakałem, chociaż bez łez, bo tam nie było fizyczności. Zacząłem widzieć słowa. Unosiły się przede mną jakby wypisane światłem wybaczenie, miłość, pokój. Każde z nich nie było tylko słowem. Każde miało smak, zapach, barwę i emocje. A potem wróciłem do światła, które rozszerzyło się wokół mnie, jakby zapraszało dalej. Płynąłem przez nie, a w miarę jak się poruszałem, czułem, że Marek, ten Marek z ziemi, powoli znika. Nie, że umiera, ale że zostaje za mną. I nie miałem z tym problemu. Nie martwiłem się. Nie było strachu. Wszystko działo się z takim spokojem, jakiego nigdy nie zaznałem. Jakby dusza wiedziała wszystko z góry i nie miała już żadnych pytań. Zacząłem powoli opadać. Leciałem ku ziemi, ale to nie była ta ziemia, którą znamy. W dole były drzewa, sosny. Ich igły świeciły jakby rosą oświetlone wschodzącym słońcem. I widziałem każdą z nich, każdą pojedynczą igłę z osobna. To było niewiarygodne.
Gdy mijałem drzewo, widziałem jego korzenie, jak sięgają głęboko w ziemię, z której biło światło. Wtedy zacząłem cofać się, jakby ktoś odwrócił bieg rzeki. Zobaczyłem klif, ogromna skarpa, podobna do tych na wybrzeżach Norwegii, a na jej dnie ogród. To, co zobaczyłem na dnie tego urwiska, nie przypominało żadnego ogrodu, jaki kiedykolwiek widziałem na ziemi. To było miejsce pełne życia, nie tylko roślinnego, ale jakby duchowego. Kwiaty były tak ogromne, że każdy z nich mógłby zająć cały stół w jadalni. Miały barwy, które nie istnieją w naszym świecie. Ich kolory nie były po prostu intensywne, one emanowały energią. Wyglądały, jakby oddychały i czuły. I co dziwniejsze, miałem wrażenie, że patrzą na mnie, choć nie miały oczu, jakby mnie rozpoznawały. Unosiłem się powoli, sunąc nad tym ogrodem i czułem, że jestem całkowicie akceptowany. Jakby każda roślina, każdy listek, każdy pyłek mówił: dobrze, że jesteś. Gdziekolwiek spojrzałem, mogłem zbliżyć obraz jak soczewką, powiększać dowolny szczegół, jakbym sam decydował, co chcę zobaczyć z bliska. To była interakcja bez słów, bez technologii. Po prostu byłem połączony z tym miejscem, z tą przestrzenią, z tą miłością. Potem, jakby ktoś przełączył kanał, znowu znalazłem się w niebie. Nie tym znanym z bajek czy kościelnych obrazków, tylko w przestrzeni pełnej błękitu, bez żadnych punktów odniesienia. Czysta, nieskończona przestrzeń. I wtedy wydarzyło się coś, co zapamiętam do końca swojego życia. W tym błękicie pojawiły się cztery światła, ułożone pionowo, w równych odstępach, jasne, ale nie oślepiające. Rosły, zbliżały się, a wraz z nimi dziesiątki, potem setki małych światełek zaczęło się pojawiać wokół mnie. Te małe światła były inne, żywe. Tańczyły, wirowały, otaczały mnie jak rojowisko świetlików, ale każde z nich miało swoją osobowość. I wtedy poczułem, że je znam. Wszystkie. Nie potrafię tego wytłumaczyć, ale wiedziałem, że to moi bliscy, ludzie, którzy już odeszli. Babcia, dziadek, sąsiadka z dzieciństwa, nawet mój pierwszy pies. Byli tam. Nie w fizycznej formie, ale ich obecność była niepodważalna. Gdy cztery większe światła dotarły na wysokość mojej twarzy, te małe zaczęły do nich wlatywać, z ogromną prędkością, jakby były do nich przyciągane. I wtedy zaczęła się przemiana. Przed moimi oczami formowała się postać. Najpierw głowa, potem ramiona, łokcie. Wszystko ze światła wypełnione tymi duszami. To był ktoś, ktoś potężny. Kiedy figura była już cała, spojrzała na mnie. Nieustannie patrzyła, nawet gdy się poruszała. W górę, w dół, na boki, a jej wzrok nigdy mnie nie opuszczał. To spojrzenie było jak lustrzane odbicie całego mojego istnienia, a potem postać zniknęła.
W jednej chwili, zostawiając za sobą ślady światła, które gasły powoli, jak smugowy ślad samolotu przecinającego niebo. I nagle otworzyłem oczy. Kiedy otworzyłem oczy, twarz mojej ratowniczki znajdowała się bezpośrednio nad moją. Jej ręce wciąż naciskały mi klatkę piersiową. Była przerażona, ale kiedy powiedziałem cicho „hej”, dosłownie podskoczyła i cofnęła się, jakby zobaczyła ducha. Patrzyła na mnie, nie mówiąc nic przez długą chwilę, a potem tylko wyszeptała: „Twoje serce się zatrzymało. Marek, ty umarłeś”. Nie mogłem w to uwierzyć. Jak długo mnie nie było? Zapytałem. Około 5 minut, odpowiedziała. 5 minut? Jak to możliwe? Przecież ja przez ten czas byłem w gwiazdach, widziałem ogrody, światła, dusze. To wszystko trwało wieczność. W moim odczuciu minęły godziny, nie minuty, a tymczasem tu, w realnym świecie, moje ciało leżało na podłodze, koszula była rozcięta, elektrody przyklejone do klatki piersiowej, a maszyna sygnalizująca pracę serca nadal wydawała rytmiczne dźwięki. Dopiero wtedy zaczęło do mnie docierać, co się właściwie wydarzyło. Zejdźcie ze mnie, powiedziałem słabo. Podnieśli mnie z podłogi. Ramię bolało mnie niemiłosiernie. Pot lał się ze mnie strumieniami, a wszyscy moi współpracownicy stali przy ścianach w milczeniu. Ich twarze były blade, zszokowane. Nie chcieli patrzeć, ale nie potrafili też odejść. Słyszałem, jak ktoś wspomina o śmigłowcu. Nie, nie, mruknąłem. Będę to spłacał do końca życia. Próbowałem zażartować, żeby rozładować atmosferę. Kilku z nich się uśmiechnęło, ale ja już się nie bałem. To, co zobaczyłem tam, nie da się tego zignorować. Wiedziałem już, że śmierć nie jest końcem. Przestałem się bać. Kiedy przyjechała karetka, lekarze nie mogli mnie od razu przetransportować, bo byliśmy ponad 100 kilometrów od najbliższego szpitala. Zabrano mnie więc ambulansem do punktu, z którego mógł mnie odebrać helikopter. W momencie, gdy mnie podłączono do aparatury i zaczęto transport, moje ciało zasnęło, ale ja znów się obudziłem. Tym razem stałem obok siebie. Dosłownie. Widziałem swoje ciało leżące na noszach. Oczy miałem zamknięte, głowa przekrzywiona na bok, a ja po prostu patrzyłem. I to był moment, w którym coś we mnie pękło. Nie chciałem już mieć nic wspólnego z tym ciałem. Patrzyłem na nie jak na przedmiot. To nie ja, pomyślałem, to tylko skorupa. Kiedy ratownicy mnie reanimowali po raz pierwszy, wszystko, co czułem, przeniosło się ze mną do drugiego doświadczenia. Nie wróciłem do punktu wyjścia. Kontynuowałem podróż z tym samym spokojem. Teraz jednak obraz był inny. Przede mną znajdował się krąg. Ogromny krąg złożony z kwiatów. I każdy z nich był inny. Ten krąg kwiatów nie był tylko piękny. On mówił. Nie słowami, ale znaczeniem. Każda grupa kwiatów była inna. Inne kolory, kształty, zapachy, energia.
Ustawione były w kręgu z taką precyzją, jakby tworzyły mandale życia. I ja od razu zrozumiałem, co widzę, chociaż nikt mi tego nie tłumaczył. Wiedziałem, że każda grupa symbolizuje ludzi, nas wszystkich. Ludzi o różnych kolorach skóry, językach, kulturach, historiach. Każda z tych grup miała swoją część kręgu, swoją wyjątkowość, a jednak wszystkie razem tworzyły jedność. Nie było żadnego podziału, żadnego lepszego czy gorszego miejsca. Wszystkie kwiaty były potrzebne, żeby krąg był kompletny. I wtedy do mnie dotarło, tak naprawdę nikt nie jest poza nim. Nikt nie żyje poza. Nawet ci, których odrzucamy, których nie rozumiemy, których boimy się na ziemi, oni też są częścią tej jedności. Zdałem sobie sprawę, jak głęboko jesteśmy ze sobą połączeni, mimo że tak często tego nie widzimy. Każda istota to część tego samego ogrodu. Wtedy, znowu jakby ktoś przełączył obraz, znalazłem się w przestrzeni kosmicznej. Niczego wokół, tylko ja i jedna planeta. Niebieska. Ale to nie była Ziemia, przynajmniej nie taka, jaką znamy. Była o wiele bardziej intensywna. Jej błękit był tak głęboki, że trudno było oderwać od niej wzrok. Mieniła się jakby wewnętrznym światłem. Była doskonała, perfekcyjna, jakby ktoś ją stworzył od nowa tylko z czystej esencji tego, czym świat powinien być. Patrzyłem na nią i wiedziałem, że to jest symbol, że to, co widzę, to nie tyle miejsce, ile stan bycia. Tam nie było nienawiści, przemocy, rywalizacji. Było tylko piękno, równowaga i spokój. Kolory na tej planecie były tak intensywne, że nie dało się ich porównać z żadną ziemską barwą. One nie tylko były widoczne, one miały dźwięk. Każdy kolor grał swoją melodię. I to była muzyka, której się nie słucha, ale którą się czuje, całym sobą. Potem zaczęły pojawiać się obrazy, migawki, przebłyski czegoś, czego nie potrafiłem nazwać. Jedna scena za drugą. Widziałem ludzi, miejsca, momenty, ale wszystko przelatywało zbyt szybko, bym mógł to uchwycić. Było tego zbyt wiele, jakby ktoś chciał mi pokazać cały sens istnienia w kilku sekundach. A potem wróciłem. Znów poczułem ciężar ciała. Znów czułem zimno. Otworzyłem oczy i zobaczyłem twarze ratowników w ambulansie. Stali razem, patrząc na mnie ze zdumieniem. Jeden z nich zapytał: wiesz, co się stało? Nie, odpowiedziałem powoli. Musieliśmy cię porządnie potraktować prądem. Serce znowu się zatrzymało, a ja tylko skinąłem głową. Wiedziałem, że to nie był przypadek. To było drugie wezwanie i jeszcze nie koniec. Wtedy usłyszałem śmigłowiec. Wibracje przeszły przez całe moje ciało, jakby świat zewnętrzny zaczynał na nowo się dobijać do mojej świadomości. Przenieśli mnie na nosze i wynieśli na dach budynku, gdzie już czekała ekipa. Lot do szpitala w Zielonej Górze zajął kilkanaście minut, ale dla mnie był to czas całkowitego zawieszenia.
Nie czułem lęku, nie czułem też bólu, tylko zmęczenie, jakby moje ciało nie nadążało za duszą, która właśnie widziała nieskończoność. W momencie, gdy dotarliśmy na miejsce, lekarze już byli gotowi. Szybko zaczęli przygotowania do operacji. Wszystko działo się błyskawicznie. Światła, głosy, cięcie ubrania, polecenia. Leżałem tam bez sił, a jednocześnie tak bardzo obecny. Obok mnie pracował lekarz, młody, zdeterminowany. Miałem ręce ułożone wzdłuż ciała, ale kiedy później się obudziłem, zauważyłem, że były nad moją głową. Spojrzałem na niego i zapytałem, czy moje ręce nie były na bokach. A on odpowiedział, naprawdę nie poczułeś tego? Gdy cię poraziło, całe twoje ciało podskoczyło jak sprężyna. Nie zdziwiło mnie to. Wiedziałem już, że podczas tych wstrząsów moje ciało było tylko pustą powłoką. Czułem, że jestem gdzie indziej, w czymś więcej. I mimo, że serce mnie bolało, a każdy oddech był walką, zapytałem, czy umrę dzisiaj? Spojrzał na mnie spokojnie i odpowiedział, nie, nie pozwolę na to. Operacja się udała. Przetransportowali mnie na oddział intensywnej terapii. Tam po raz pierwszy miałem czas, by pomyśleć o tym, co się wydarzyło. Siedziałem na łóżku otoczony maszynami, a do sali weszła pielęgniarka z dokumentami. Spojrzała na moje wyniki i nagle uniosła głowę, wytrzeszczyła oczy. O Boże, powiedziała, miał pan zawał typu Widowmaker. Tylko 10% osób przeżywa coś takiego, nawet będąc już w szpitalu. Wtedy zrozumiałem, jak blisko byłem śmierci i że już ją widziałem, a może nawet byłem po drugiej stronie. Lekarze nalegali, żebym nosił specjalną kamizelkę z defibrylatorem przez 3 miesiące. Moje serce pracowało tylko w 30%, a powinno przynajmniej w 55%. Czekałem więc, dzień po dniu, zastanawiając się, czy moje ciało wróci do formy. Ale w środku, w duszy, byłem spokojny. Po 3 miesiącach wróciłem na kontrolę. Wyszło tak, że kiedy tylko opuściłem budynek, zadzwonił do mnie lekarz. Powiedział: Panie Marku, może pan zdjąć kamizelkę. Serce się zregenerowało. Tak całkowicie, że widzieliśmy to tylko raz wcześniej, od lat 70. Jest pan cudem. Nie bałem się już śmierci. Nie była już dla mnie czymś ostatecznym ani przerażającym. Kiedy przyjdzie, przyjdzie. A kiedy to się stanie, proszę, nie płaczcie za mną. Tak mówię dziś moim bliskim. Nie próbujcie modlitwami przywracać mnie do życia. Jeśli kiedyś znów przekroczę tę granicę, pozwólcie mi odejść, bo wiem, że wrócę tam, gdzie wszystko jest czyste, pełne miłości i bezwarunkowego pokoju. A to miejsce jest domem, ale mimo tego pokoju powrót do normalności nie był łatwy. Kiedy wyszedłem ze szpitala, nikt nie rozumiał, co przeżyłem. Mówiłem o tym miejscu, o tym, jak chciałem tam zostać, a oni patrzyli na mnie, jakbym oszalał. Nie byli źli, po prostu nie rozumieli. A ja nie potrafiłem im opowiedzieć tego wszystkiego tak, jak to czułem.
Bo jak opisać uczucie bycia częścią światła? Jak przekazać w słowach, że kwiat może się z tobą komunikować bez dźwięku? Jak wytłumaczyć, że widziałem duszę, nie ludzi? Pierwsze miesiące były ciężkie. Czułem się obco we własnym świecie. Wszystko tutaj wydawało się takie szorstkie, głośne, pełne pośpiechu i lęku. Ludzie biegali za rzeczami, które z tamtej perspektywy nie miały absolutnie żadnego znaczenia. Pieniądze, status, rywalizacja, to wszystko wydawało mi się puste. A ja nie mogłem już tego udawać. Czułem się, jakbym nosił maskę, która nie pasuje do mojej nowej twarzy. Zacząłem szukać. Chciałem znaleźć innych ludzi, którzy przeżyli coś podobnego. Szperałem w internecie, czytałem fora, książki, słuchałem historii ludzi z całego świata i wtedy poczułem ulgę, bo znalazłem ich. Ludzi, którzy mówili te same słowa, które czułem w sercu. Wszystko tam jest zbudowane z miłości. Miłość to fundament istnienia. I wiedziałem już na pewno, nie jestem sam. Nie oszalałem. Po prostu wróciłem z miejsc, które większość ludzi jeszcze nie odwiedziła. Zmieniłem się. Nie myślę już jak kiedyś. Kiedyś oceniałem ludzi przez pryzmat tego, kim są, skąd pochodzą, w co wierzą. Dziś widzę tylko duszę. I to całkowicie zmieniło sposób, w jaki żyję. Widzę ludzi przez ich wewnętrzne światło, a nie przez zewnętrzne zachowania. I staram się pomagać, gdzie tylko mogę. Nie dlatego, że coś za to dostanę, ale dlatego, że to jedyne, co ma sens. Wszystko, co materialne, przestało być ważne. Samochody, pieniądze, domy to nie są rzeczy, które zabierzesz ze sobą, a jeśli nie możesz czegoś zabrać, to może wcale nie jest aż tak istotne. Zamiast tego uczę się, jak być dla innych, jak być światłem w czyimś mroku nawet przez chwilę. Z czasem zacząłem rozumieć, że moje życie już nigdy nie wróci do normalności, ale nie chciałem, żeby wracało, bo jak można chcieć powrotu do ciemności po zobaczeniu światła? Zacząłem mówić swoją historię. Najpierw ostrożnie, znajomym, rodzinie. Reakcje były różne. Jedni słuchali z zapartym tchem, inni patrzyli z pobłażliwością, ale to nie miało już znaczenia. Nie opowiadałem po to, żeby mnie ktoś zrozumiał. Opowiadałem, bo czułem, że to moja rola, że to jest właśnie powód, dla którego tu jeszcze jestem. Zrozumiałem też coś, co kiedyś wydawało mi się herezją, że Bóg nie jest tym, czego uczono mnie w dzieciństwie. Dorastałem w surowym domu, gdzie mówiono o gniewie Bożym, o karze, o grzechu, o tym, że jeśli nie spełnisz konkretnych warunków, nie zobaczysz nieba. Że trzeba być w odpowiednim kościele, przyjąć określone sakramenty, wierzyć tak, a nie inaczej. A jednak ja to niebo widziałem. Widziałem je, choć nie byłem idealny. Nie byłem człowiekiem bez błędów, bez wątpliwości. A jednak tam w świetle byłem przyjęty z taką miłością, jakiej nie doświadczyłem nigdy wcześniej. I wtedy uderzyło mnie coś jeszcze. Umierałem 3 razy. 3.
I ani razu nie widziałem piekła. Ani razu nie spotkałem sądu, potępienia, strachu. Tylko światło, tylko zrozumienie. I to nie było światło wymagające. Ono nie stawiał warunków. Ono po prostu było. Obecne, pełne, idealne. Byłem tam tylko sobą. Nic więcej nie było potrzebne. Po tym wszystkim nie potrafię już oceniać ludzi według tego, w co wierzą, jak się modlą, czy w ogóle wierzą. Kiedyś myślałem, że trzeba trzymać się jednej ścieżki, jednej prawdy. Dziś wiem, że prawda nie jest linijką, którą przykładasz do innych. Prawda jest jak światło, które obejmuje wszystko i wszystkich. I dlatego nie patrzę już na człowieka przez jego poglądy czy wybory. Widzę duszę, widzę światło, które w nim świeci, nawet jeśli on sam go jeszcze nie dostrzega. Czasem ktoś pyta, a co jeśli to tylko halucynacja? Mózg umierający, wyobrażenia, chemia? Odpowiadam wtedy z uśmiechem, może, ale jeśli to tylko chemia, to ona pokazała mi coś piękniejszego niż cokolwiek, co przeżyłem na jawie, a to i tak zmieniło moje życie. I to prawda. Niezależnie od tego, czym to było, wiem jedno, jestem innym człowiekiem. I jeśli moja historia może dotknąć choćby jednej duszy, to warto było wrócić. Dziś, kiedy wstaję rano i patrzę na świat, widzę go inaczej. Nie przez pryzmat obowiązków, rachunków, hałasu życia codziennego. Widzę ludzi, widzę duszę, widzę możliwości, żeby być lepszym, choćby przez najmniejszy gest, uśmiech w kolejce, podanie ręki nieznajomemu, powstrzymanie osądu. To są drobiazgi, które kiedyś uznałbym za nieistotne. Teraz wiem, że to właśnie w nich ukrywa się sens istnienia. Zmieniło się wszystko, nawet sposób, w jaki patrzę na czas. Kiedyś biegłem, teraz idę. Kiedyś walczyłem, teraz szukam porozumienia. Kiedyś pytałem, co z tego będę miał, teraz pytam, czy to komuś pomoże? I nie jestem święty. Wciąż mam swoje słabości, chwile złości, zwątpienia, ale kiedy tylko zaczynam się gubić, wracam myślami do tego światła, do tych kwiatów, do tych dusz, które przypomniały mi, że wszystko, czego naprawdę potrzebujemy, to miłość i zrozumienie. To nie była historia o tym, jak ktoś ledwo uszedł z życiem. To była historia o powrocie do tego, kim naprawdę jesteśmy, pod wszystkim, co na siebie nakładamy. Pracuję dalej przy ciężkim sprzęcie. Uwielbiam to. Uwielbiam tę siłę, ten ruch ziemi, który przypomina mi, że wszystko, co trwałe, powstaje powoli. Ale teraz, za każdym razem, gdy wsiadam do maszyny, wiem, że mam w sobie coś więcej niż tylko umiejętność obsługi dźwigu. Mam opowieść i misję. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, dziękuję ci z całego serca. Naprawdę. To znaczy, że coś cię poruszyło. Że może gdzieś w środku ciebie też pojawiło się światło. Może pytanie, może spokój. Z tej przestrzeni między duszami chcę cię zaprosić. Zostań tutaj na dłużej. Kliknij, subskrybuj. Ale nie dlatego, że trzeba, tylko dlatego, że być może ten kanał stanie się dla ciebie przystanią.
Miejscem, gdzie ludzie dzielą się czymś więcej niż tylko opiniami. Miejscem, gdzie możesz być sobą, bez masek. Podziel się w komentarzu. Nie musisz pisać epopei, po prostu opowiedz swoją historię. Czy przeżyłeś coś, co cię zmieniło? Czy miałeś sen, znak, doświadczenie, którego nie da się wytłumaczyć, ale czujesz, że było prawdziwe? A może ten film pomógł ci zobaczyć coś inaczej? Powiedz nam, co z tobą zostało, co zapamiętasz, co zabierasz ze sobą. Jesteśmy tu razem, nie przez przypadek. Dziękuję ci, że mnie wysłuchałeś, dziękuję, że jesteś i do zobaczenia w świetle.